Siemanko, z tej strony Duranowy i ze mną jest Pawson01, no OskarMaPaDa, Pawson01.
OskarMaPaDa. Tak.
I dzisiaj kontynuujemy ostatni wczorajszy odcinek z różnymi dziwnymi modami i jednym bardzo głównym. No, w ostatnim odcinku jedyne co zrobiliśmy była tylko ta książka. Mogę wam pokazać jedynie pierwsze dwie strony, czyli to.
Ja też.
Można, to jest fajne w tej książce to, że zapisuje ci się, gdzie ostatnio ją miałeś i jak otworzysz ten, ale jedynym minusem tego moda jest to w tej książce, masz 290 stron i musisz napierdzielać przycisk w tą strzałkę, żeby przelecieć. To jest jedyny minus tej książki.
Prawda. Zbieraj sobie crafting.
Sorry. Dobra, to gdzie teraz, kamracie, ruszamy?
Masz łóżko swoje.
No właśnie tak.
I ja bym poszedł tutaj po trzciny.
Ja mam sześć, chłopie, ja mam 6 trzcin.
Glinne to zbieramy, możemy. Ja mam 18.
To po co nam trzcina?
Zawsze nigdy dość.
Mhm. To idźmy sobie pozbierać.
Dobra.
Tam też idziemy zbierać? To
Tam już nie. Ja bym poszedł na tą łąkę.
już cię zgubiłem XD. Gdzie? Gdzie ty?
Nie widzisz mnie? Jestem po prostu kaktusem.
No. Ciekawy, ciekawy ten okaz. Dobra, widzę, że cię tu nie ma. Czekaj, wyrosnę cię, wyrosnę cię. Patrz, jaki piękny kaktus.
Ło!
<laughs> Dobra, let's go.
Idziemy.
Masz coś do żarełka?
Nie, musimy właśnie popolować.
Ja mam 3 te.
Ja już mam 3. Nie mogę biegać.
Ja też mam 3 w ogóle.
Idziemy!
O, jakie te piękne shadery.
No.
Pod tym filmem wam wystawię linka do moda. Do wszystkich.
Ja też.
Ale...
Świnki widzę, kury. Kury pozabijam sobie.
Gdzie ty? Dobra, zabijaj, zabijaj. Ja wezmę 2 piece od razu.
Kurczaczki.
O, 3 piece już mam, chłopie, czekaj.
No, zabrałeś tam.
Chodź, chodź tu do mnie, to od razu zaczniemy piec. Ja tutaj powsadzam trochę.
I chodź, idziemy spać.
Ja tu mam jeszcze jednego surowego chickena. Chickena, nie chickena. Sorry, bo mam... Właśnie mi się zrobiło wszystko czerwone, czyli ktoś coś zginął.
To wystarczy jakieś moba
No. O, sadzonka mi akurat wypadła.
walnąć.
Gdzie ty? Ty tam widzę, nawalasz już.
Poluję.
Ja sobie właśnie jem. Nie, dobra, nie będę tego zużywał.
O, krowy.
Kowy?
No.
Ja usłyszałem ale chickenów.
No właśnie, zabija je tam, a ja tu zabiję krowy. Jezu, ile krów.
Generalnie chciałem tylko powiedzieć, że używam miecza, nie bo nie lubię sikierki, tylko bo generalnie bym używał sikierki, ale w starych wersjach był najlepszy właśnie miecz i mimo to, że sikierka dawała kryty, i tak miecz był dużo szybszy i lepszy.
Znaczy wszystko daje kryty tutaj.
O, widzę krówki. Chodź.
O, mamy tutaj. Oil Sands.
O. O ile zand. O, kolejny.
Chodź, idziemy spać, bo zaraz, no już się respią moby.
Idziemy to tam. Tam, tam, tam.
O nie, zombie tam jest.
No to no spokojnie. Akurat się skończyło przepalać najgorzej.
O, przepraszam.
Nie, nie, nie. Dobra, chodź spać szybko.
O nie.
Nie podobał mi się ten znak.
Nie, bo mi się patrzyłem na te.
No come on! Leć do wody.
Ogólnie tak. Wiem, że tu mamy your game has been.
O, te szkielety są najgorsze w tych starych wersjach.
Ogólnie tak, bo ja ogólnie wykorzystałem przez chwilę creative, ale bo se wszedłem, bo miałem pomysł na miniaturkę, ale powiedziałem nie, bo wtedy później nie dostanę tego, achievementa, nie?
No ale to się, no tak, ale to się nie zalicza jako cheat, że wszedłeś i wyszedłeś z tego, więc...
Nie, bo ja tylko sobie ten, ja tylko sobie wszedłem na ten, na creative, tak naprawdę macie. DOP. I, o, no i DOP, dobra. O, proszę bardzo. Żeby nie było, bo chciałem naprawdę ten.
Nie wiem,
No.
ja sobie aktualnie, czekaj, słomkę odpakowuję, piję sobie taki pomarańczowy soczek.
Dwa serduszka.
<laughs> Masz dwa serduszka?
Tak.
Kurde. Jaki żołnierz.
No, dosłownie.
Myślę, że możemy się skupić na pierwszym craftingu tego, pierwszego tieru.
Na razie to bym znalazł miejsce na bazę.
Mhm.
Więc potrzebujemy tego, tego. Wszystko mamy.
No ale to znajdziemy sobie bazę.
Sorry, sorry, ale zabieram jeden piec. Niech się tutaj przepali albo tutaj, tu. Ja muszę zabrać jeden piec chwilowo. Zapraszam. I teraz patrzcie, co robię, bo widzicie, że w tej książce są craftingi. Wsadzam sobie piecyk. Sobie robię tak, tak i patrzcie. I pyk. Train Workbench. Najlepsza rzecz.
To już ktoś może się domyślić wagony.
No, wagony ładne. Później też, a ej, tak jak się domyślałem, w Immersive, tak jak się domyślałem i w sumie nie wiem, ale myślę, że fajnie by było, wiesz, z tobą zrobić moda do Immersive Reloading, który pozwala zrobić wieśniaków, którzy się tradują z tobą tymi kołami i innymi i dodajesz po prostu crafting, tak jak tutaj.
Weź sobie łóżko. No, a to nie my, to nie nasz mod.
No tak, ale możemy zrobić do niego dołączenie moda. To nie jest jako, to jest legalne, że sobie do...
Zabierz sobie to wszystko.
A ty mi zabrałeś workbench, oddaj go.
Masz.
Dzięki. Ale to jakby jest nasz wspólny, tylko chodzi o sam fakt, że ja na razie dysponuję tym workbenchem, bo ja się najwięcej w nim bawię.
Wiem.
Nie wiem.
Nie powiedziałbym. Hi, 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 ha.
No, a i tak na Starym Świecie w większości to ja budowałem pociągi. Mówisz?
A razem budowaliśmy. No widzisz.
No tak, ale ja wiem. Gdzie ty jesteś? O, krówki.
<laughs> Uciekłem.
Where are you? Where are you right now?
Uciekłem. Jestem tutaj, gdzie byliśmy przed chwilą.
No to chodź na taką polankę przez las.
Nie, no chodź tam, to wróć, to zobaczysz, gdzie ja jestem.
No czekaj, na drzewie pewnie siedzi jak zwykle.
Nie. Hi, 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 hi. Nie znajdziesz mnie.
Jesteś pod ziemią, bo słyszałem, że się wkopujesz.
<laughs> No skąd wiedział?
No bo jeden blok był akurat taki nie teges, nie? Że wiesz, że nie był zielona trawa nie była, że zarośnięta. I tak mówię, a słyszę, że się kopiesz. To jest kopalnia mała. Nic tu nie ma.
Zbieg okoliczności akurat.
O, dałeś mi ten? Budki?
Tak.
No zajebiście.
No to gdzie ty? Chodź na koordynaty 890 na 600, 600, 890 na...
A ja jestem przed tobą. Wiesz o tym?
Gdzie?
Przed tobą jestem.
A, tam widzę. No jakby minąłeś mnie.
Wiem. Wiem.
Nie wiem, ale my takie najczęściej...
Nie muszę coś zrobić.
My najczęściej takie małpy jesteśmy, że wchodzimy po drzewach.
A, trochę za...
O, jak chcecie serię z Bloons TD6, to z chęcią nagram.
No.
Ale to jak już to od zera bym zaczął nagrywać.
No, ja też.
Więc moglibyśmy po prostu zrobić nowe konto.
Tylko ten, weź mnie trochę przycisz na Discordzie. Bo tak trochę, wiesz, pogłos jest.
Dobra. No, czekaj. Ja lekko po prostu tutaj ściszę. Weź coś powiedz teraz.
No. Dalej.
Teraz słychać? Kurde, no co faktycznie muszę ci na tym Discordzie. Pierwszy raz jest takie coś. Czekaj, Discord.
To prawda.
A teraz?
Halo? O! Teraz.
Ale ja cię teraz cicho słyszę, jak... Sorry widzowie, jak wy tak... Jak wy lekko tak słabo słyszy, no i mi zniknął znowu, no.
<laughs>
Tam, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Chodzi o to, że to wiesz co, to jak ci ustawię 70...
Kurde, karton mi spadł po Lego. Jak wy widzowie ten, jak wy widzowie kolekcjonujecie Lego, to napiszcie w komentarzach hashtag Lego, a dam wam serduszko.
A takie typowe teraz się zaczynają youtuberowy. Napiszcie hashtag Lego, dam wam serduszko.
<laughs> Ale nie, no jak napiszę ten, no bo ja mam bardzo dużo Lego, tyle powiem.
On dosłownie z kartonu potrafi zrobić ludzika Lego.
Nie, ta, no nie, ludzi Lego to jest Lego z plastiku.
No tak. No ale może go zrobić też z kartonu. Mój kolega raz zrobił.
Ja nie.
Zrobił z kartonu dużego ludzika Lego. Gigo, gigo.
O, dynia.
Co? A, dynia. Bieraj dynię, bieraj dynię.
Jedna. Samotna dynia.
Myślę, że się tu możemy osiedlić. Zobacz, to jest taka mini kopalnia.
No, a to nawet jakby na to, to jest fajny ten teren prosty. Gdzieś ty zniknął?
O, to jest takie... Jestem w takiej kopalni.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Uuu, żelazo.
Zniknąłeś mi gdzieś.
No, musisz wejść do...
Tam? Chyba tu.
Moje koordynaty to tak, 742 na 787, jestem na 62.
A nie.
743, 7, na wysokość 760, 661 i 787.
Sobie kopię irona. No jest jak zwykle są dźwięki. Nie. Ty mnie bijesz.
<laughs>
O, więcej irona.
No sorka, no. W tej jaskini możemy tak naprawdę zamieszkać, bo tu powiem ci ładnie by to wyglądało.
Więcej irona.
Ja już mam pomysł na bazę. Chodź.
Dobra, no to zamknij wodę.
Obsydianem?
Zamknij dopływ wody po prostu.
<laughs> Obsydianem.
Obsydianem? Skąd ty masz obsydian?
No, tajemnica.
A, z wioski był, no. Już pamiętam, w wiosce był w pierwszym odcinku.
Tak. Oczywiście teraz będzie lepsza, no w sumie już jest na pewno lepsza grafika, bo z OBS-em miałem problem jakiś.
No, ja mu tam Dobra, czekaj. Myślę, że mogę zrobić tak i mamy teraz trochę tych cośków. Wiesz co, to ja zacznę tu.
Masz węgiel?
No, dużo.
To daj tutaj na dolny lewy piec.
Dolny, lewy, czyli ten. Dobra, tutaj?
Tak, no tam gdzie jest kobel.
No to to jest środkowy dolny.
Nie, no lewy dolny.
Aha, bo to jest, ja pierdzielę, ja ostatnio mam jakieś problemy z rozpoznaniem, gdzie co jest, nie?
Mhm.
Myślę, że widzowie moglibyśmy zrobić na sam start jaki pociąg?
No już ten chyba już wiedzą. Jakiś parowiec, znaczy nie parowiec, no parowóz.
No ja bym zrobił ten taki niebieski, co jest pofarbowany na biało, co no.
Ale właśnie próbowaliśmy go zrobić i nie da się, tak jakby wiesz, o co chodzi.
Czemu?
No tak jakby zrobiliśmy, daliśmy wszystko do tego i wiesz, i wtedy nie wyszło ten, nie wyszedł ten.
Ja mam na myśli ten niebieski.
A ten taki szybki, taki ten.
Tak, ten co ma 203 km.
Ale to może jakiś nowy, totalnie nowy, wiesz. Mamy ogólnie widzowie, bo my ogólnie widzowie mamy też prywatny swój świat i też gramy sobie tam na survivalu w tego moda.
Znamy, mówisz? Tutaj jest taki przez chwilę.
Jakiś w ogóle nowy, taki, którego w ogóle nie mieliśmy. Dobra widzowie, zrobiliśmy to tak już tak mało.
Czekaj, bo szkielet.
A, no dobra.
Jaki szkielet? No i pająk. Jaki spider! Ja pająk na mnie skoczył.
<laughs> I my byśmy chyba już zakończyli tutaj odcinek, nie?
No, kończymy tutaj odcinek, no.
Tak, no to zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na kanał Duranowy, wpadajcie do mnie też, dajcie lajka i na razie.